Mbappé wywołuje duże zainteresowanie. Świetnie wszedł w sezon, strzela gole kiedy chce. Wkrótce zaczynamy transmisję. Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. O niezapomnianą, mam nadzieję, atmosferę zadbają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy serdecznie do wspólnego oglądania meczu w ramach rozgrywek Premier League. Luton Town zmierzy się z Liverpoolem.
Bardzo się cieszę, że możemy komentować to spotkanie. Liczę na ogromne zaangażowanie ze strony zawodników i po prostu na kapitalne zawody.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie.
Dziś stawiają na formację 5-2-2-1. Silna defensywa to ważny element tego ustawienia, ale mogą odczuć brak skrzydeł. Zobaczymy, jak wypadną przez to w ofensywie.
Liverpool wyjdzie na ten mecz w takim oto składzie. Alisson Becker między słupkami. W defensywie Trent Alexander-Arnold wystąpi razem z Andy Robertsonem na bokach. Mo Salah oraz Son będą grać na skrzydłach. W ataku natomiast ujrzymy Kyliana Mbappé współpracującego z Gabrielem Jesusem. Gabriel Jesus ma wsparcie, by to rozegrać. Świetna okazja! Mogli już teraz prowadzić The Reds. Świetna to była okazja.
I dalej bez goli. Oby niebawem to się zmieniło.
Mbappé teraz przy piłce. Uwaga, będą prowadzić! Tak jest! Strzelanie rozpoczyna nam dzisiaj sam Kylian Mbappé.
Mamy powtórkę tej sytuacji. Bramkarz nie miał tutaj najmniejszych szans. Przy uderzeniu z takiej odległości można co najwyżej liczyć na to, że strzał trafi w golkipera.
Prowadzą zatem 1-0. Aktürkoğlu. Morris. Alexander Arnold. Ryan Gravenberch. Przetrzymują piłkę, hamują tempo meczu, nigdzie im się nie spieszy. Odważna i co najważniejsze skuteczna gra w obronie.
Uwaga, będzie szansa bramkowa. I jest! Umieścił piłkę w siatce. Prowadzą teraz już dwoma golami.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Tak to się robi, szanowni państwo. Świetny strzał, ani chwili wahania. Czasem proste środki są najlepsze, a w takich sytuacjach liczy się wiara we własne możliwości.
Dostałem właśnie informację o golu na Etihad Stadium.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Manchesteru City. Obecny wynik brzmi 1-0. Za nami 34 minuty tego meczu.
Bardzo dziękujemy. Był tam faul, ale gramy dalej. Zastosowana korzyść na rzecz Liverpoolu. Bez problemu tu się urywa. Uwaga, mocny strzał! Uwaga, broni, ale dalej jest groźnie. Zagrożenie zażegnane przez linię obrony. Barry. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? I koniec pierwszej połowy. A my zapraszamy Państwa na przerwę. Piłkarze Liverpoolu w szampańskich nastrojach rozpoczynają drugą połowę. Nie powinni się rozluźniać, chociaż na pewno pojawią się myśli, że zdecydowanie dominują nad rywalem. Aktürkoğlu. Barry. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Dobra teraz interwencja bramkarza. Musiał się trochę wyciągnąć, ale ten strzał nie sprawił mu większych problemów.
Po tym można poznać klasę golkipera. Sprawił, że ta interwencja wydawała się łatwa.
I strzela! I będziemy mieli rzut rożny.
Rzut rożny. Kibice próbują ich zdopingować. Wciąż przegrywają dwiema bramkami. Jak nie teraz, to kiedy?
Heung-min Son.
Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest nieaktualne. Piłkę mają rywale. Przypomnijmy, że w angielskiej Premier League niedługo będziemy mieli kolejną piłkarską ucztę. Luton Town zmierzy się z Manchesterem United.
Obie drużyny będą do tego meczu doskonale przygotowane, więc spodziewam się dobrej i oby widowiskowej wymiany.
Dobrze się zapowiadał ten atak, więc po faulu sędzia może tu sięgnąć po kartkę. Tak, sędzia teraz uznaje, że to wykroczenie zasługuje na żółtą kartkę.
Pełna zgoda, popieram decyzję.
Substitution for Liverpool. Coming off the pitch, number 10, Alexis McAllister, to be replaced by number 6, Thiago.
Była teraz niezła sytuacja, ale niecelnymi strzałami to oni bramki kontaktowej nie zdobędą.
Nie było daleko, a muszą jednak próbować. W końcu wpadnie.
Proszę Państwa, mam właśnie informację, że teraz jest niepilnowany. Wciąż muszą uważać. Wow, to drugie jego trafienie dziś. Wyjątkowo dobrze układa mu się ten mecz. Brawo!
Popatrzmy na to ponownie. Kylian Mbappé nic nie robił sobie z asysty obrońcy. A gdy piłka trafiła do celu, pozostało już tylko wykończyć akcję zespołu. Tak to się robi.
Goal for Liverpool, number 9, Kylian Mbappe.
Zaczynają. Ciężko będzie rywalom wyrządzić dziś jeszcze jakąś krzywdę drużynie Liverpoolu. Przepraszam, musiałem przerwać.
A reminder, the food stands will be open after the game if you'd like to get yourself some post-match snacks.
Gola zdobyli piłkarze Manchesteru City, czyli mamy 2-0. Strata piłki teraz. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Gabriel Jesus. Uwaga, będzie okazja! Nadal niebezpiecznie. Tak jest! Dopina swego! Jest hat-trick!
Trudno się dziwić, że szaleje ze szczęścia. Można bez końca oglądać, z jaką łatwością z rywalem poradził sobie Kylian Mbappé. A Mbappé w takich sytuacjach imponuje wykończeniem. Wspaniale się odnalazł i uderzył nie do obrony. Ręce same składają się do bram.
Ależ bomba! Ale ze spokojem teraz broni to uderzenie. Łatwizna dla bramkarza tej klasy. Dostałem właśnie informację o golu na Etihad Stadium.
To trzecia bramka dla Manchesteru City. Gola strzelił Phil Foden. Piękne trafienie po strzale z dystansu. Prowadzą teraz 3-0. Mamy 80. minutę.
Bardzo dziękujemy.
Nie takiego widowiska spodziewali się tutaj kibice. Zaczynają się pomruki niezadowolenia, nawet gwizdy. Nie powinni tutaj przegrywać, a tymczasem grają poniżej oczekiwań. Na dodatek od dłuższego czasu nawet nie powąchali piłki.
Jest potwierdzenie, tylko 2 minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Thiago. Koniec meczu. Liverpool wygrywa. To jednak chyba żadna niespodzianka.
No, dziś w tym spotkaniu ligowym zespół zaprezentował się naprawdę wyśmienicie. Wygrywają wysoko i w pełni zasłużenie.